W 2025 astronomowie odkrywają trzeci międzygwiezdny obiekt, nazwany 3I Atlas. Pierwszy był Oumuamua, który zachowywał się jak coś sterowanego. Drugi to kometa Borisov. Teraz pojawia się trzeci. Przypadek? Obiekt wygląda jak kometa, ale ma nietypową strukturę. Otacza go warstwa pyłu, jakby coś ukrywała. Czy to naturalny obiekt? Czy maskowanie? Czy może obcy nie muszą już lądować, by wzbudzać zainteresowanie społeczeństwa? Wystarczy, że przybywają, udając kosmiczne skały? Czy 3I Atlas to zwiadowca, który bada Ziemię przed większą flotą? A może to sonda, która od wieków krążyła w kosmosie, a teraz wraca do naszego układu? Pytanie brzmi, czy naprawdę patrzymy na kometę, czy może na statek? Polub i obserwuj, jeśli ciekawią.